Za chwilę usłyszysz dialogi. Na temat każdego dialogu napisano po dwa zdania. Najpierw zdecyduj, czy zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Następnie zdecyduj, które zdanie jest najbardziej trafne. A, B czy C. Każdy dialog usłyszysz jeden raz.
Numer 1 i 2.
Dzień dobry. Dzwonię w sprawie wizyty u doktor Nowickiej. Niestety coś mi wypadło i nie dam rady we wtorek o 18:00. Czy mogłaby mi pani zaproponować jakiś inny termin?
W tym tygodniu? Niestety nie. Doktor jest u nas tylko we wtorki. Mogę wpisać pana na listę pacjentów oczekujących na wizytę, może coś się zwolni. Ale uprzedzam, że lista jest już dość długa.
Rozumiem, czyli nie ma sensu, marne szanse. A może w jakiejś innej placówce? Bardzo boli mnie ten ząb.
Będzie ciężko. Doktor ma urlop pod koniec miesiąca. Grafik jest prawie pełen. Proszę chwileczkę zaczekać. O! Ma pan szczęście. Jest wolny termin, w czwartek o 13:00 w naszej nowej klinice w Markach.
Niestety, pracuję w centrum Warszawy. Mogę wyskoczyć na chwilę w trakcie pracy, ale nie zdążę dojechać do Marek, to za daleko.
W takim razie niestety nie mogę pomóc.
Dziękuję za starania. W takim razie spróbuję jednak jakoś dotrzeć we wtorek. Proszę zostawić tę wizytę o 18:00. Numer 3 i 4.
Dzień dobry. Z tej strony Katarzyna Rogal, dzwonię ze szkoły językowej Chrząszcz. Chciałabym poinformować, że za miesiąc rusza nowy kurs języka polskiego na poziomie A2. Pamiętam, że była pani kiedyś zainteresowana, ale wtedy nie mieliśmy wolnych miejsc.
Tak, zgadza się. Byłam zainteresowana kursem w państwa szkole. Ale chyba zaszła jakaś pomyłka co do poziomu. Właśnie zdałam egzamin TELC i otrzymałam certyfikat na poziomie B2.
Rozumiem. Musiałam coś źle zanotować. Gratuluję zdania egzaminu. Może byłaby pani zainteresowana kursem na poziomie C1. Akurat się zaczyna. Pierwsza lekcja jest już jutro.
A czy mogłaby pani powiedzieć mi coś więcej o tym kursie? Ile trwa, jaka jest cena?
Oczywiście, ale może będzie łatwiej, jeśli wyślę pani wszystkie informacje na maila. Na ten kurs mamy też zniżkę, minus 30%, więc warto skorzystać.
Brzmi bardzo ciekawie. Poproszę o więcej szczegółów na maila.
Zaraz wysyłam, bardzo dziękuję. Jesteśmy w kontakcie.
5 i 6.
Cześć, Aniu. Mam prośbę. Dzisiaj mam bardzo ważne spotkanie z naszym nowym klientem, ale bardzo źle się czuję, chyba łapie mnie przeziębienie. Nie mogę wstać z łóżka. Czy mogłabyś mnie zastąpić?
Bardzo mi przykro, że się rozchorowałaś. O której i gdzie jest spotkanie?
U nas w biurze o 14:00.
Jest już 10:00. Mam jeszcze raport do zrobienia i wysłania do 13:00. Przepraszam cię, ale obawiam się, że nie dam rady. Może lepiej byłoby po prostu zmienić datę tego spotkania? Może być na jutro, do tego czasu już zdążę się przygotować.
Tak, to dobry pomysł. Zadzwonię do klienta i go poinformuję. I prześlę ci prezentację, będzie ci łatwiej się przygotować. Bardzo ci dziękuję za pomoc, odwdzięczę się.
7 i 8. Halo, sąsiedzie. Planuję dzisiaj wieczorem małą imprezkę w domu. Żona ma 40 i będziemy mieć gości. Chciałbym zapytać, czy nie będzie ci przeszkadzało, jeśli będzie trochę głośniej niż zwykle.
O, przekaż żonie najlepsze życzenia, wszystkiego najlepszego. Zazwyczaj to by mi absolutnie nie przeszkadzało, ale jutro wcześnie rano mam bardzo ważną rozmowę w pracy. Będę dyskutował z szefem o awansie. Do której planujecie imprezkę?
Jeszcze nie wiem, zależy, jak się będziemy bawić. Ale jeśli to ci przeszkadza, to możemy spotkać się innego dnia. Nie chciałbym, żebyś miał przez to problemy w pracy, ściany są cienkie i myślę, że się nie wyśpisz.
Nie ma potrzeby. Jakoś dam radę, kupię sobie zatyczki do uszu. Byłbym wdzięczny, gdybyście skończyli do północy.